Kaseta magnetofonowa to jeden z najpopularniejszych nośników muzyki w latach osiemdziesiątych i w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Był ceniony szczególnie za małą cenę i łatwą dostępność, ale pod koniec lat dziewięćdziesiątych został wygryziony przez płyty C D i przez to był coraz rzadziej produkowany, aż w naszym kraju pod koniec dwa tysiące piątego roku generalnie była już niewielka ilość wytwórni, która zajmowała się tą sztuką. Jest też w Polsce wielu amatorów, kolekcjonerów, którzy dalej cenią ten nośnik i chcą się cieszyć nim jak najdłużej. Jednak przygoda z tym nośnikiem przeważnie wśród nich wygląda tak. Jeżeli nie chcesz, żeby twoje kasety tak brzmiały, to musisz się zapoznać z tym poradnikiem. Są trzy rzeczy, które będą ci potrzebne do tego, żeby poprawić jakość odtwarzanych przez ciebie kaset. Musisz mieć patyczek, który przeważnie wsadzasz do uszu, lecz tym razem wykorzystasz go w inny sposób. Alkohol izopropylowy, który dostaniesz generalnie w każdym sklepie z elektroniką, bądź zakupisz go sobie na serwisie aukcyjnym, oraz śrubokręt krzyżakowy, bądź inny, który przystosowany jest do twojej głowicy. W pierwszej kolejności zdejmujemy klapkę, jak w moim przypadku, żeby dostać się do wnętrza magnetofonu. Potem patyczkiem zamoczonym w alkoholu izopropylowym czyścimy głowicę oraz poboczne rolki, które widzicie tutaj. Następnie wsadzamy kasetę i słuchając muzyki kręcimy śrubą głowicy tak, żeby uzyskać jak najlepszą jakość.
Dzięki takiemu zabiegowi możecie polepszyć dziewięćdziesiąt pięć procent swoich kaset w kolekcji, które będą grały generalnie jak nowe bądź bardzo dobrze. Jednak nie wszystkie da się w ten sposób naprawić, gdyż kwestią tego może być po prostu spierdzielone nagranie albo rozmagnesowana taśma. Lecz o tym porozmawiamy już innym razem. Także z mojej strony na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że wam pomogłem i będziecie teraz wiedzieli, jak sobie poradzić z kasetami, które bywają nieznośne. Trzymajcie się, cześć!